W małym lesie, pełnym soczystych traw i kolorowych kwiatów, mieszkał króliczek o imieniu Kicuś. Kicuś był bardzo uroczy, z puszystym białym futerkiem i dużymi, błyszczącymi oczami. Był jednak jeden problem, Kicuś nie lubił pomagać rodzicom. Każdego dnia mama i tata prosili go o pomoc w zbieraniu marchewek, sprzątaniu norki lub dbaniu o ogród, ale Kicuś zawsze wymigiwał się, mówiąc, że jest zajęty zabawą lub odpoczywaniem. Pewnego dnia, gdy Kicuś beztrosko biegał po lesie, znalazł się w nieznanej części. Wszystko wokół wyglądało inaczej, drzewa były wyższe, a ścieżki bardziej kręte. Kicuś nie wiedział, jak wrócić do domu. Próbował odnaleźć drogę, ale z każdym krokiem gubił się coraz bardziej. Zrozumiał, że jest w poważnych tarapatach. Nagle zobaczył sarnę o imieniu Słoneczka, która spokojnie skubała trawę. Kicuś podbiegł do niej i zapytał. Przepraszam, czy mogłabyś mi pomóc? Zgubiłem się i nie wiem, jak wrócić do domu. Słoneczka spojrzała na niego życzliwie, ale odpowiedziała. Oczywiście, mogłabym ci pomóc, ale zauważyłam, że nigdy nie pomagasz innym. Widziałam, jak twoi rodzice prosili cię o pomoc, a ty zawsze odmawiałeś. Czy teraz rozumiesz, jak ważne jest pomaganie? Kicuś spuścił głowę zawstydzony. Wiedział, że Słoneczka ma rację. Poczuł, że musi coś zmienić w swoim zachowaniu. Tak, zrozumiałem. Przepraszam za moje dotychczasowe postępowanie. Obiecuję, że jeśli mi pomożesz, będę zawsze gotowy pomagać innym, powiedział z determinacją. Słoneczka uśmiechnęła się i skinęła głową. Dobrze, Kicusiu. Pomogę ci wrócić do domu, a ty dotrzymaj swojej obietnicy. Wspólnie ruszyli w drogę. Słoneczka znała las jak własną kieszeń, więc szybko i bez problemów odnaleźli drogę do norki Kicusia. Gdy tylko dotarli, Kicuś podziękował serdecznie i od razu poszedł do rodziców. Mamo, tato, przepraszam, że nigdy wam nie pomagałem. Od dziś obiecuję, że będę się starał pomagać jak najwięcej, powiedział ze łzami w oczach. Rodzice byli zaskoczeni, ale bardzo szczęśliwi. To wspaniale, Kicusiu. Jesteśmy z ciebie dumni, powiedziała mama, przytulając go mocno. Od tego dnia Kicuś stał się prawdziwym pomocnikiem. Pomagał rodzicom w ogródku, sprzątał norkę i zbierał marchewki. Dzięki temu rodzina miała więcej czasu na wspólne zabawy i spacery. Kicuś zrozumiał, że pomaganie innym nie tylko sprawia, że życie staje się łatwiejsze, ale również przynosi radość i satysfakcję. Czuł się dobrze, wiedząc, że jest potrzebny i że może polegać na innych, tak jak oni mogą polegać na nim. Wkrótce cała leśna społeczność zauważyła zmianę w Kicusiu. Stał się ulubieńcem wszystkich, bo zawsze był gotowy podać pomocną łapkę. A kiedy inni potrzebowali pomocy, Kicuś zawsze był pierwszy, który wyciągał pomocną dłoń. I tak Kicuś żył szczęśliwie, wiedząc, że pomaganie innym to jedna z najpiękniejszych rzeczy, jakie można robić. I wszyscy w lesie wiedzieli, że Kicuś to króliczek, na którego zawsze można liczyć.